Cześć! Znajdujemy się w siedzibie Lasów Miejskich Warszawa. Ja nazywam się Bartek i pokażę Wam ośrodek rehabilitacji zwierząt. Zapraszam! Oto i ośrodek rehabilitacji zwierząt działający przy siedzibie głównej Lasów Miejskich Warszawa. Trafiają tutaj zwierzęta z miasta stołecznego Warszawy, które uległy różnego rodzaju wypadkom, są zranione albo zwyczajnie osierocone. Warto dodać, że są to przede wszystkim dziko żyjące ssaki. Jeżeli chodzi o ptaki, to one trafiają do ptasiego azylu. Pewnie zastanawiacie się, jakie zwierzęta znajdują się w ośrodku podczas zimy. Jest ich stosunkowo niewiele w porównaniu z okresem na przykład wiosennym czy letnim, albo nawet jesiennym, ale te, które tutaj są, również są bardzo ciekawe. Można tutaj wyróżnić przede wszystkim jeże, nietoperze oraz są również i bardzo nietypowi goście, bo popielice. Pokażę Wam teraz ziemiankę, w której również przechowujemy zwierzęta. Może to być dla Was dziwne, jak to w ziemiance trzymać zwierzęta. Otóż w okresie zimowym jest to wręcz niezbędne, a znajdują się tam właśnie jeże bądź nietoperze, czyli zwierzęta, które zimą hibernują. Tam mają odpowiednie warunki do tego, żeby właśnie przebyć taką hibernację, ponieważ jest spokojnie, jest dosyć zimno i tam czekają na powrót wiosny. Znajdujemy się teraz w ziemiance, gdzie hibernują jeże oraz nietoperze. Jeże zgromadzone są w takich klatkach. W każdej klatce mają wysypane siano. One są zawinięte w to siano i na wypadek, gdyby się przebudziły, mają również miseczkę z jedzeniem, z wodą, bo nigdy nie wiadomo, czy taki jeż nie przestanie hibernować. Tutaj są jeże, a tutaj z kolei nietoperze. Nawet kilka widać. Zobaczcie. Tu jest jeden, a tu jest drugi i trzeci, i może nawet czwarty.
W piwnicy przez całą zimę panuje stała temperatura.
Idziemy teraz do popielic. Chciałbym Wam je pokazać, ale one będą już w drugiej części ośrodka, bezpośrednio w budynku. Swoją drogą, to jest w ogóle ciekawa historia, jak one tutaj do nas trafiły. Ale to Wam opowiem już, jak będziemy bezpośrednio przy nich.
W drugiej części ośrodka znajduje się większość jeży. Jest ich około pięćdziesięciu i znaczna część z nich trafiła do nas wskutek spotkania z psem bez smyczy, który wyciągnął je z ich zimowej kryjówki.
Przed chwilą nakarmiłem popielice orzechami oraz gruszką, którą bardzo lubią. Ale jak trafiły do nas tutaj popielice? Otóż na terenie województwa mazowieckiego popielice są bardzo rzadkie. Natomiast na południu kraju zdecydowanie częściej występują i stamtąd właśnie przyjechały, z województwa świętokrzyskiego. Turyści przywieźli je do Warszawy i przekazali je Straży Miejskiej, która z kolei dostarczyła je tutaj do nas.
Dlaczego tak zrobili? Tego już nigdy się nie dowiemy. A w sumie to też jest najmniej istotne. Ważne, że te niezwykłe zwierzęta są bezpieczne. Popielice są bardzo skryte. Ciężko je zaobserwować, gdyż prowadzą nadrzewny tryb życia. Są do tego doskonale przystosowane, mają chwytne kończyny i długi ogon. Te zwierzęta lubią spać. Ta czynność zajmuje im między siedem a dziewięć miesięcy w roku. Dzikie zwierzęta, z racji swojego niepozornego, czasem słodkiego i bezbronnego wyglądu, nie mają łatwo. Można powiedzieć, że to jest ich przekleństwo, przez które często są niesłusznie zabierane z lasu, wręcz porywane. Nieście pomoc rozważnie, z głową. Jeśli zobaczycie zwierzę, które jest wyraźnie ranne lub jest w niebezpieczeństwie, na przykład przy ruchliwej drodze czy terenie zamkniętym, to wtedy interweniujcie. W każdym innym wypadku najlepiej będzie chwilę pomyśleć, nie podejmować pochopnych działań. Dobrze jest zadzwonić do specjalistów z Ośrodka Rehabilitacji Zwierząt Lasów Miejskich Warszawa lub do Ekopatrolu Straży Miejskiej i upewnić się, co robić. Wreszcie przyszła wiosna, jest połowa czerwca. Wszystkie popielice szczęśliwie przetrwały u nas zimę. Przyszedł czas, aby zwrócić je naturze. Tylko jak i gdzie to zrobić? Po długich rozmyślaniach postanowiliśmy udać się do Puszczy Kozienickiej, w której jest najbliższy stolicy duży obszar występowania tych zwierząt. Nawiązaliśmy współpracę z Parkiem Krajobrazowym i Ogólnopolskim Towarzystwem Ochrony Nietoperzy. piętnastego czerwca rano przyszedł czas, aby siedem popielic wróciło do miejsca, gdzie będą się czuły najlepiej.
Po dotarciu na miejsce okazało się, że Puszcza Kozienicka była dobrym wyborem. Przedstawiciel Otonu, zajmujący się także badaniem popielic, potwierdził, że na tym obszarze są to bardzo częste zwierzęta, nierzadko zasiedlające budki dla ptaków lub nietoperzy. Pozostawiliśmy popielice w jego rękach. Nocą zostały wypuszczone na wolność.
Przygoda z popielicami zakończyła się szczęśliwie. Zwierzęta trafiły do lasu. Ale nie zawsze tak jest. Bardzo często jesteśmy świadkami, kiedy zwierzęta trafiają do ośrodka rehabilitacji zwierząt albo do domu i niestety jest to bardzo niedobre zjawisko, ponieważ mimo naszych najszczerszych chęci, czy to w domu, czy w ośrodku, nie jesteśmy w stanie zapewnić im takich warunków, jak mają w lesie przy swoich rodzicach. Pamiętajmy o tym, dziesięć razy się zastanówmy, zanim zabierzemy zwierzę z lasu, ponieważ zamiast mu pomóc, możemy się przyczynić do jego tragedii. Pamiętajmy o tym, to bardzo ważna zasada. Zapraszamy do oglądania kolejnych naszych filmów na kanale Lasów Miejskich Warszawa. Ja natomiast wracam do Centrum Edukacji Przyrodniczo-Leśnej.